Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie popołudniem, <laughs> niezbyt ciepłym, ale za to po w miarę ładnym dniu. Zapraszam wszystkich bardzo gorąco do wspólnej zabawy. Wczoraj udało się paru osobom wygrać u nas przyzwoite nagrody, także kontynuujmy. Proszę Państwa, pierwsza zagadka na ekranach. Trzeba uzupełnić brakujące litery i odczytać hasło. Nie mogę powiedzieć, że to są łatwe zagadki, także już nawet ta pierwsza jest dość trudna, trzeba troszkę pomyśleć, pokombinować, nie wiem jak tam Państwu idzie odgadywanie tych zagadek. Dla mnie to nie jest mój ulubiony typ, ale jakoś dajecie sobie z tym radę, także mam nadzieję, że w trakcie jak opowiem o zasadach, to ktoś zdoła to rozszyfrować. W naszym programie mogą brać udział wyłącznie gracze pełnoletni. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których można się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz dzwoniąc na nasze numery. Szczegóły w regulaminie na www.łowcynagród.com. To czekam na pierwszą osobę, która rozwiąże naszą pierwszą zagadkę. Zobaczymy, komu się uda. Takie hasło, że trzeba odczytać hasło, to jest niestety niezbyt fajna sprawa, bo zupełnie nie wiadomo, <laughs> na czym się zaczepić, od czego zacząć. No tutaj dwa słowa, 5 liter w pierwszym, 6 liter w drugim, 3 litery w sumie Państwo macie. Uważam, że jest to wyzwanie. <laughs> No jak nie? No weź na to spójrz i spróbuj to naprawdę. Wyobraź sobie, że nie znasz, bo reżyser mi mówi, to jest banalnie prosta zagadka, Anka, nie panikuj. Naprawdę to nie jest łatwe. Jeśli się nie zna odpowiedzi, naprawdę nie jest łatwo wymyśleć, o co może chodzić. Ale też tutaj są ludzie o różnych zdolnościach. Niektórzy z Państwa są bardziej spostrzegawczy, niektórzy wolą matematykę, a niektórzy jakimś cudem rozwiązują takie zagadki. To jest dla nich chyba pole do popisu, także 50 zł czeka i tutaj liczy się też refleks. Nie zapominajcie, kto pierwszy trafi do studia, ten zapewne wygra nagrodę. Proponuję dzwonić, może nawet okazuje się, że można do nas dzwonić pod jeden numer telefonu, zarówno z telefonów stacjonarnych, jak i komórkowych. To jest ten dłuższy numer 704 304 304. Także już nie będę mieszać z tym drugim numerem, skoro z obydwu telefonów można dzwonić pod ten sam, to tak, to spróbujmy w takim razie to rozwiązać. Jeśli komuś się udało wykombinować, o jaki może chodzić hasło.
I no, co tam, jeśli bym miała coś podpowiadać, to bym powiedziała, rozejrzyjcie się. <laughs> Niekoniecznie po swoim pokoju, ale po moim pokoju. <laughs> Bo mi się wydaje, że to jest okropnie trudne i że nikt tego nie rozwiąże. Michał mówi, że dacie Państwo radę. No dobrze, no to czekam w takim razie. Jeśli rzeczywiście ktoś to rozwiązał, to proszę wykręcić ten nasz numer telefonu 704 304 304. Czekam na telefon. Przy okazji tylko powiem, że strasznie głośną muzykę słyszę. I w związku z tym nie wiem, czy na pewno będę dobrze słyszeć reżysera. Jakby coś mi chciał powiedzieć, to musi przyciszyć mi muzykę. <laughs> Dobra. No, przede wszystkim mam nadzieję, że Państwa będę słyszeć, także czekam na ten pierwszy telefon, żeby się o tym przekonać. Dobrze, to jakie są te dwa słowa? One są ze sobą... O, chwileczkę, bo tutaj nie ma co gadać, jak ktoś już wie. Proszę bardzo, jaka jest odpowiedź?
Dzień dobry Pani Aniu, ładna fryzurka dzisiaj.
Dzień dobry.
Moje hasło to będzie Dziki Zachód.
Brawo, brawo, naprawdę, brawo, bo nie wiem, jak tutaj można do tego dojść. Fryzurka prosto od fryzjera, <laughs> także dziękuję bardzo. Jak widać, nie wszyscy mężczyźni nie zauważają takich ważnych rzeczy. <laughs> Także pięknie dziękuję. Znaczy się warto było zapłacić, <laughs> chociaż to zawsze boli. A teraz proszę bardzo, spróbujmy sobie poradzić z następną zagadką. Pan jest naturalnym kandydatem na kolejnego, na zwycięzcę przy tej kolejnej zagadce, bo najwyraźniej dobrze pan sobie radzi z tymi zagadkami, z uzupełnianiem liter. Tu naprawdę, proszę Państwa, naprawdę mogę powiedzieć, to nie wszyscy sobie z tym dobrze radzą. Nie wszyscy. To jest jakieś troszeczkę za bardzo abstrakcyjne. Jedna litera, trzy litery na dwa słowa. Jak wymyśleć, o co chodzi? Nie wiem, jakim cudem Państwo tego dokonujecie. Tu już nie pomogę w żaden sposób, bo niestety nie widziałam odpowiedzi. <laughs> Do pierwszej widziałam podpowiedź. Widziałam odpowiedź, dlatego troszeczkę byłam w stanie podpowiedzieć, ale tu niestety już mi nie pokazał. <laughs> Także nie będzie podpowiedzi, sami musicie to rozszyfrować. Czyli trzeba uzupełnić brakujące litery i odczytać hasło. Kolejne 50 zł czeka. Pierwsze hasło to był Dziki Zachód. Pan zarobił 50 zł, a teraz czekam na kolejne osoby. Czy komuś chciałoby się z nami pobawić, chciałoby się pokombinować? Proszę spróbować, dobrze? Proszę spróbować, bo mam nadzieję, że da radę. Sama myślę, co to może być. Mi się tylko kojarzy morele. <laughs> Ale to chyba byłaby zbitka z obydwu słów, także coś tutaj pewno jest innego. Nie wiem, co tam może być jakieś To różne rzeczy mogą być. Znaczy, gdyby ja zawsze próbuję wymóc na reżyserze, żeby nie pisał, że odczytaj hasło, tylko żeby podał, z jakiej kategorii jak to jest hasło, żebyśmy czegokolwiek mogli się uczepić i od tego szukać. Ale najwyraźniej, skoro tę pierwszą zagadkę pan tak bez problemu w sumie rozwiązał, to znaczy, że są osoby, które dają radę bez żadnych więcej podpowiedzi, więc zapraszam. Jak się uda rozszyfrować, to trzeba spróbować do nas zadzwonić i mam nadzieję, że uda się też do nas dostać. Chyba nie powinno być większego problemu, bo przy tej pierwszej zagadce naprawdę w sumie szybciutko nasz zwycięzca trafił na antenę, także mam nadzieję, że teraz też będzie to podobnie się prezentowało, chociaż nie ukrywam, że ten poziom trudności zagadek rośnie w trakcie trwania programu, także sądzę, że ta jest troszkę trudniejsza od poprzedniej. Jak dla mnie jest tak samo trudna jak pierwsza, ale może tutaj różnie może być. Także dobrze, jeśli się uda, to przypominam, można właściwie z obydwu telefonów, i stacjonarnego, i komórkowego. Okazuje się, że można nawet pod ten sam numer do nas dzwonić, żeby było prościej. To jest numer 704 304 304. Proszę. To jak? No, <laughs> coś mi się tu nie urywa telefon, no ale dobrze, poczekamy jeszcze. Gdyby ktoś był gotowy, to zapraszam do telefonu, do dzwonienia, żebyśmy sobie z tym jak najszybciej też poradzili, bo też mamy tam później następne zagadki, coraz trudniejsze czekają. Ile to jest? 2, 4, 5, pierwsze słowo, 2, 4, 6, drugie słowo. Tak samo jak było w przypadku poprzedniej zagadki, to tamto to był Dziki Zachód. I też były 3 litery i tyle samo liter w obu słowach. Te słowa są oczywiście ze sobą jakoś logicznie powiązane. Nie wiem. <laughs> Ja ciągle swoje morele. No nie, to nie są morele, ale to mniej więcej tyle słów, tyle liter musiałoby być i nie być, żeby odgadła morele. No, dwa wyrazy. Szukajcie jakichś pomysłów na to, jakiego rodzaju to może być hasło. No to różnie bywało. To mogły być i tytuły książek, tytuły piosenek, to mogły być jakieś, co on tam dawał, jakieś kosmiczne hasła, jakieś geograficzne hasła.
Najróżniejsze kategorie, także no nie podał nam reżyser w poleceniu, jakiego rodzaju hasła szukamy, ale mam nadzieję, że ktoś z Państwa da radę i bez tego, bez tej dodatkowej informacji. W każdym razie trzeba uzupełnić brakujące litery i odczytać hasło. O, proszę. Dzień dobry.
Witam.
Aha, no to jakie jest hasło?
Morze Martwe.
Może martwe, może martwe, może martwe. Wie pan, co pasuje. Brawo, brawo, brawo. I 50 zł razem z brawami. Także gratulacje. Super. O, właśnie muszę odsunąć, wyjść może. <laughs> Co to za okrutne słowo jest? Michał, wariacie, daj spokój. I na cały ten długaśny wyraz 4 literki dałeś. Wariat. Dawaj. Dawaj stówę. Wszyscy cali? <laughs> Jakieś tam się toczą dyskusje. Ktoś chyba spadł z krzesła. Mam nadzieję, że nie ze stołka. <laughs> I że uda nam się za chwileczkę, może mi się uda wymusić na nich stówkę. No, ja sądzę, że tu należy się graczom podwyżka, bo prawdę mówiąc zagadka wygląda porażająco. Mamy tak, dwa wyrazy. Pierwszy jest 2, 4, 5 liter, mamy jedno E w środku, a drugi wyraz 2, 4, 6, 8, 10 liter i mamy 4 litery podane z tego. 4 litery znamy, także żyć nie umierać, wspaniale. Stówka wymuszona, także proszę bardzo. Zastanówcie się Państwo chwileczkę, dobrze? Jeśli to coś komuś pomoże, to mogę tylko powiedzieć, że poprzednie zagadki, odpowiedzi do poprzednich zagadek dzisiaj to był tak: Dziki Zachód i Morze Martwe. To były takie odpowiedzi. Także może to jakoś jest też, nie wiem, powiązane, chociaż to trudno by było się domyślać. Dobrze, dam chwileczkę na pomyślenie, bo też wiem, że to no, też nie tak od razu się odgaduje. No, w jakiś sposób zawsze próbuję znaleźć dla Państwa jakąś próbę podpowiedzenia typu, no spróbuj, nie wiem, zacząć od tej litery albo spróbuj sobie podzielić obrazek na części, porównywać jakieś wskazówki, jak rozwiązywać zagadkę. Nie mam żadnych wskazówek co do tego typu zagadek, nie wiem, jak je rozwiązywać. To musielibyśmy się spytać panów, którzy rozwiązali poprzednie zagadki, jaka jest metoda na to, nie wiem.
No po prostu to chyba na zasadzie takiego patrzę na to i myślę, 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 przewijam tam jakiś słowotok, jakieś skojarzenia, jakieś zestawienia słów i w którymś momencie bach, coś tam się zazębia. Ta pierwsza literka, ostatnia, ten długi wyraz, ten krótki wyraz i nagle się okazuje, że ktoś rzeczywiście odgadł. Ale na pierwszy rzut oka to jest trudne, bardzo trudne. No nic, w każdym razie udało mi się podwyżkę załatwić, także przynajmniej to jest dobra wiadomość. Jest 100 zł do wygrania i przypominam, że jeśli komuś udałoby się to hasło odczytać, to w sumie można nawet pod ten jeden numer, ten 704 304 304 z obu rodzajów telefonów do nas dzwonić, także i z komórki, i ze stacjonarnego. Nic Państwu nie pomogę, przykro mi, tak jak ten Dziki Zachód pierwszy, podejrzałam mu przez ramię, jaka była odpowiedź, tak dalej już nie pokazał mi, więc nie jestem w stanie za bardzo tutaj nic podpowiedzieć, ale może sami dojdziecie do tego, bo mamy minimum dwóch panów, którzy sobie jakoś z tym poradzili z poprzednimi zagadkami. Tu rzeczywiście jest trudniej, chociażby przez ten długaśny drugi wyraz. I w dalszym ciągu, jeśli chodzi o polecenie, no to wiemy, że uzupełnij brakujące litery i odczytaj hasło. Czyli nie wiemy nic, czyli wiemy, że dużo liter brakuje i hasło może być absolutnie z najróżniejszych kategorii, czyli może to być co bywało na innych programach, jak były te właśnie do uzupełniania. Były tytuły książek, piosenek, były właśnie jakieś hasła kosmiczne typu Droga Mleczna, pamiętam, że coś takiego. Były geograficzne nazwy, tego typu rzeczy. Także jest to dość w dalszym ciągu <laughs> szerokie pole poszukiwań. Kilka kategorii minimum Wam tutaj podsuwam, ale mam nadzieję, że ktoś tutaj wpadnie na pomysł, co to może być. Także 100 zł do wygrania, proszę Państwa, jeśli komuś się uda, to czekam na telefon. Udaje się Państwu trafiać do nas do studia, bo dwie zagadki już rozwiązaliście tego samego typu. Może były rzeczywiście troszkę łatwiejsze. Były łatwiejsze, bo chociażby ten drugi wyraz tutaj taki długaśny to utrudnia, ale udawało się, także sądzę, że jeśli chwilkę cierpliwości tu wykażę, to tę zagadkę też Państwo rozwiążecie. Także jeśli ktoś da radę, to zapraszam do telefonów, dobrze?
Jest rzeczywiście taki moment jakiegoś takiego spadku energii teraz koło tej czwartej. Przed chwilą, jak zaczynaliśmy program, to wręcz miałam takie wrażenie, Boże Święty, już cały dzień przeżyłam dzisiaj, tyle rzeczy już się zdążyło wydarzyć, tyle zrobić, a dopiero teraz zaczynam program i Państwu sądzę, że jak wracacie z pracy, to pewno jeszcze, jeszcze ciężej Wam się jakoś tutaj zmobilizować, żeby jeszcze się zastanowić nad jakąś zagadką, jeszcze zadzwonić, znaleźć telefon. Każdy ma ochotę, jak tylko wejdzie, rzucić wszystko tak, jak stoi i usiąść na kanapie, albo nawet się zdrzemnąć, czy koniecznie coś zjeść. No rzeczywiście to może być taki troszeczkę trudny moment dnia, aczkolwiek z kolei nasz program nie trwa długo, także jakbym mogła Państwa jakoś zmobilizować do tego, żeby się spróbować jednak zastanowić. Mam jeden sposób, 150 zł bym poprosiła nagrody. Po 50 wygrały osoby, które podały odpowiedzi do pierwszych dwóch zagadek, także 3 razy tyle do wygrania. Dacie się skusić? Dacie się odciągnąć na chwileczkę od obiadu najpewniej, bo jeśli ktoś wraca do domu o tej porze, to pewno pierwsze co robi, to rzuca się na obiad. Ale to nawet nie przeszkadza, można tam tę zupę tam sobie siorbać, a przy okazji po prostu spoglądać na to od czasu do czasu i próbować myśleć. Jemy to na ogół, nie gadamy za dużo i myśleć w tym czasie, co to może być, jaki może być, w ogóle z jakich kategorii mogą być te hasła. No te wyrazy jakoś się łączą logicznie, więc powtarzam, no co tam bywało, tytuły, nazwy jakieś geograficzne, czy też jakieś takie związane z jakąś związki frazeologiczne, czy też związane z jakimś tematem typu na przykład kosmos, no to było parę wyrazów z tego tematu. No dzisiaj najpierw był Dziki Zachód, później było Morze Martwe, także takie dwa wyrazy, takie dwa hasła. Nie wiem, czy to coś w tym wypadku pomoże, bo trudno powiedzieć, żeby one były z tej samej kategorii w gruncie rzeczy, ale może. Czyli trzeba uzupełnić brakujące litery i odczytać hasło. Jest tam ktoś, kto ma troszkę siły? <laughs> Proszę spojrzeć, dobrze? Słucham? No dobrze, to spróbujcie Państwo pomyśleć, jeśli ktoś wymyśli, to z kolei zapraszam do telefonu i do studia.
<laughs> Tak się ładnie zaczęło, bo w sumie tak szybko te dwie pierwsze zagadki były rozwiązane i troszkę się tutaj rozochociłam, żeby to tak dalej szło. 200 zł może w takim razie. Może to Was jakoś tutaj przymusi do roboty albo pozwoli się skoncentrować, bo czasem jest potrzebna jakaś motywacja taka silniejsza, żeby zebrać się do kupy. No to może to pomoże, te dwie stówki. To jest dużo pieniędzy, to jest duża nagroda. W naszym programie to jest duża nagroda. To nie za każdą zagadkę też taką nagrodę mogę zaproponować. Proponuję tu, bo według mnie nawet wygląd tej zagadki jest trudny, jest taki odstraszający, niezachęcający. Strasznie długi jest ten wyraz drugi, jest strasznie mało tych liter. Często tak wizualnie ludzie po prostu niektóre zagadki odrzucają i nawet nie próbują ich rozwiązać. Być może byliby w stanie, gdyby chwilę pomyśleli. Być może, ale na pierwszy rzut oka wygląda to tak strasznie, że wielu ludzi przełącza na inny kanał, myśli sobie, co ja się będę męczyć. Mam nadzieję, że zobaczą ci ludzie tutaj tę kwotę, 200 zł i proszę sobie wyobrazić, 200 zł to już jest tak porządny pieniądz, naprawdę można sobie już z tym coś fajnego zrobić. Także sądzę, że warto. Proszę się zastanowić, jeśli komuś się uda rozwiązać zagadkę, to zapraszam do studia.